Dziękujemy bardzo Bartkowi. Fajny
Człowieniu.
Człowieniu.
człowieniu, yo!
<laughs> Yo.
E, fajny, pozytywny chłopak. Myślisz, że ma szansę na wygranie tego programu?
Myślę, że ma, bo jest taki, wiesz co, ludzki. Właśnie przed chwilą nawet usłyszałem, że mamy kolejną rzecz e, wspólną. E, <laughs> Bartek maluje, ja też malowałem, słuchaj, domy w Stanach.
Mhm. Ja myślę, że najbardziej wspólna rzecz, którą macie, to jest prostota przekazu. Mówicie o rzeczach ważnych, mówicie o swojej drodze, ale jednak w sposób bardzo przystępny.
Bo po co sobie komplikować tak naprawdę to?
<laughs> Ja myślę, że też wspólną rzeczą jest taka wasza autentyczność, że po prostu i tobie, i jemu człowiek od razu wierzy, że to, co mu, prawda, czujesz to, że on jest prawdziwy, naprawdę taki do, do szpiku kości.
Nie wiem, no. Ja też to czuję. Ja też to czuję. Też to czuję. Tak. Też to czuję.
I ja to kupuję totalnie.
Jak wykorzystać popularność, jeśli wyjdzie się z takiego programu na przykład?
Ła, na pewno naprawdę, żeby nie zgłupieć, wiesz, bo ja, na mnie to też sp- spadło tak jak grom z jasnego nieba, dosyć szybko.
Mhm.
Na Bartka myślę, że jeszcze o tyle to jest trudniejsze, dlatego że on wychodzi naprawdę, no nie wie, co się dzieje.
Może być bardzo podobnie.
Ja jeszcze jakoś się w tym oswajałem, a na niego nagle to spadnie, myślę, jak grom z jasnego nieba, ale wydaje mi się, że to jest mądry chłopak.
Mhm.
Naprawdę on, to jest fajne, że on ma zasady fajne, wiesz, że tutaj żona, że, że dziecko.
Mhm, mhm.
E, pierwsze...
On też pilnuje zasad w ogóle w domu Wielkiego Brata. On też ich tak jakby pionizuje i mówi, hello, weszliście tutaj do programu, pamiętajcie o tym.
No i... Kurczę, ale myślę, że to też jest to, że on jednak opiekował się tą mamą i ja myślę, że w nim to bardzo mocno zostało, że, że on ma no, taka odpowiedzialność.
Mhm. Taka odpowiedzialność taka. Mhm.
No, bardzo, bardzo pozytywny jest człowiek.
Znaczy ja myślę, że zawsze najważniejsze jest, żeby widzieć drugiego człowieka i ciągle pamiętać, że on tam jest.
Dokładnie tak. I uśmiechać się do niego.
Tak.
Wiesz, co jest fajne, to jest to, że on jest taki, pomimo tego, co go, co go spotkało, to jakby jest taki pozytywny, jest radosny.
Mhm, mhm.
Yy, nie boi się też tego zrobić. Wiesz, że, że na przykład yy, rapuje sobie i super, że sobie, sobie, sobie rapuje i ma, ale w ogóle ma z tego widać, że ma z tego mega frajdę.
Mhm, mhm. I ma do tego super talent, nie?
To też jest właśnie w nim to, co on powiedział na samym początku, jak padło pytanie, jak z tego wyjść, jak jeden człowiek zapytał się, jak z tego wyjść, z tego, co
Mhm.
Tak.
jestem, w czym jestem w tym momencie, szukać sobie swojej, swojej radości, swojego celu.
Celu.
Nawet niech to będą małe celiki,
Mhm.
Tak.
malusieńkie jak ja, ale, ale już jakiś celik, jeden malutki na początku.
Tak. Jeden mały krok, drugi większy, tak.
Dokładnie. To tak jak ty, jak zaczynałeś biegać, sobie najpierw biegałeś, potem sobie już biegałeś,
Wiesz co?
<laughs> A teraz prawie przez Saharę biegnie.
a potem, a teraz rakieta, no. Dokładnie. Cele.
Trochę tak, ale ja ci powiem, że ja też tą drogę taką przeszedłem właśnie od małych kroków po to, żeby troszeczkę wyjść na powierzchnię, tak jak ty o tym mówiłeś, tylko w zupełnie innym aspekcie. I tą moją drogą na przykład okazało się pomaganie drugiemu człowiekowi. I też od bardzo małych rzeczy. Najpierw napisała do mnie mama niewidomej dziewczynki, która powiedziała, że bardzo lubi mój głos, ta dziewczynka, i czy mógłbym jej nagrać M P trzy jakąś. Ja sobie myślę, nie no dobra, kupię książkę moją ulubioną, to był Mikołajek, i poleciałem do Rzeszowa i przeczytać tę książkę.
Mhm.
I potem się tak dobrze z tym poczułem, to był taki strzał endorfin, że się trochę od tego uzależniłem.
Tak to buduje.
I potem kolejna rzecz, kolejna już duża akcja, jeszcze większa i tak dalej, i tak dalej. I tego życzę Bartkowi też, żeby odnalazł taką swoją drogę.